Witam, to znowu my, tym razem druga część filmiku wyprawa po części do aut. Coś tam wrzuciliśmy do tego naszego busa. Wielki karton. Nie wiem, co tu jest. Tu też. Tutaj to wiem, że na pewno dolot do Challengera. Błotniki. Tu jakieś mniejsze paczki, mniejsze paczki, mniejsze. Duża zebaja. To z naszymi drobnymi rzeczami. Tu też coś tam do Forda. Jakaś taka drobnica, trochę się to poprzesuwało nam, ale to lekko, wolno jedziemy, nie śpieszy nam się nigdzie. To jest ciężki karton w ciul. Ten też ciężki. No dalsze paczki jadą sobie, jadą. Kolejne chyba dwie palety części do aut są w Niemczech. Na tą chwilę tyle. Rzut na pole, parking przy trasie leśny. Do usłyszenia, do zobaczenia, jedziemy dalej. Rozpakujemy coś, to wrzucimy. Na razie, cześć.